Wydawnictwo Skrzat przedstawia Anna Potyra, Zuzia w krainie wróżek. Czyta Karolina Kalina. Nagranie pikevoice kropka com. Och nie, to straszne. W Tęczowie panowało wielkie poruszenie. Wszystkie wróżki zmierzały w kierunku placu tęczowego. Zazwyczaj biegły tam w podskokach, a na uliczkach miasteczka rozbrzmiewały gwar i śmiech. Dziś było inaczej. Szły w milczeniu zmartwione, ze zwieszonymi głowami. Na placu tęczowym odbywały się zwykle festyny, zawody i najprzeróżniejsze zabawy. Z usytuowanej na środku fontanny wesoło tryskały strugi wody, w których załamywały się promienie słoneczne, tworząc piękne, kolorowe tęcze. Falowały one w tym samym rytmie, co strzelające w górę strumienie. Jednak dziś po raz pierwszy w Tęczowie nie świeciło słońce. Wokół fontanny nie skakały radośnie małe tęcze, a na placu panowała cisza. Kiedy wszystkie wróżki dotarły już na miejsce, wróżka Spryciuszka odrobinę wzbiła się w powietrze i zabrała głos. Pozwoliłam sobie zorganizować wielkie zgromadzenie, ponieważ wydarzyło się coś strasznego i właśnie na mnie spoczywa obowiązek poinformowania was o tym. Wśród zebranych przeszedł pomruk zaniepokojenia. Jak zapewne wiele z was słyszało, wczoraj nasza królowa zniknęła, powiedziała Spryciuszka. Oczywiście natychmiast zorganizowałyśmy poszukiwania, ale nie udało się jej odnaleźć. Spryciuszka